Jeśli twoja rodzina przechodzi przez burzę, to może być ratunek z nieba. Matka Boża z Częstochowy właśnie teraz otacza twój dom światłem. Zostaw komentarz, Mary Jo, chroń moją rodzinę. Kliknij lubię to, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek. Udostępnij ten film pięciu osobom, bądź narzędziem Boga. Dołącz do członków kanału, otrzymasz modlitwy tylko dla wybranych. Nie jesteś tu przypadkiem. Zostałeś przyprowadzony przez Ducha Świętego. Twoje łzy za twoją rodzinę zostały już zebrane przez Matkę Bożą. Widzę kobietę, która modliła się dziś rano w ciszy. Widzę człowieka, który nie spał tej nocy z powodu troski o swoje dzieci. To do ciebie mówi dzisiaj niebo. Pan widzi twoją rozpacz, ale przynosi światło. Mary Jo, otocz teraz ten dom swoją obecnością. Zamknij drzwi przed złem, otwórz okna na łaskę. Niech twój płaszcz stanie się ochroną dla dzieci, wnuków i wszystkich, którzy tu mieszkają. W Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział siódmy, werset siódmy. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Panie, kołaczemy dziś do Twojego serca. Z wiarą, z bólem, z ostatnią nadzieją. Przyjdź i działaj. Panie, widzisz te łzy, które spadły na podłogę tej kuchni. Widzisz te modlitwy, które zostały wypowiedziane szeptem w nocy. Zamień te łzy w błogosławieństwa. Zamień ten ból w świadectwo. Niech aniołowie staną u progów naszych domów. Niech każde dziecko będzie pod ochroną Bożego światła. Niech ci, którzy oddalili się od wiary, wrócą przez Twoją łaskę. Niech nie będzie więcej krzyku, agresji, rozpaczy ani samotności w tych ścianach. Mary Jo, Matko, Ty wiesz, co znaczy patrzeć na cierpienie dziecka. Pomóż każdej matce, która ogląda ten film i nie wie już, jak ratować swoje dzieci. Pomóż każdemu ojcu, który stracił autorytet, ale nie przestał kochać. Jeśli płakałeś za swoją rodzinę, ta modlitwa jest dla ciebie. Jeśli czujesz, że twoje modlitwy odbijają się od sufitu, ta modlitwa jest odpowiedzią. Jeśli boisz się o przyszłość twoich dzieci, Maryja właśnie teraz interweniuje. Wyobraź sobie teraz światło, które wchodzi do twojego domu. Wyobraź sobie ciszę, która zastępuje hałas. Wyobraź sobie pokój, który nie pochodzi z tego świata. Mary Jo, powiedz tylko jedno słowo nad tym domem. A wszystko się zmieni. Zniszcz każdy plan złego ducha. Zamknij każde okno, przez które wchodził niepokój. Duchu Święty, napełnij to miejsce obecnością Jezusa. Niech zapanuje zgoda, zrozumienie i miłość. Niech powróci radość do tego stołu, gdzie od dawna nie było śmiechu. Jeśli wierzysz, wypowiedź ze mną: Jezu, oddaję Ci mój dom. Jezu, uzdrów każde serce w tej rodzinie. Jezu, działaj tam, gdzie ja już nie mam siły.
Psalm trzydziesty czwarty, werset osiemnasty. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane. On ratuje skruszonych na duchu. Niech to słowo stanie się dziś fundamentem dla Twojego domu. Niech to słowo stanie się drzwiami, przez które przyjdzie pokój. Niech to słowo stanie się tarczą, która odbije każdy atak ciemności. Zatrzymaj się teraz na chwilę. Zamknij oczy. I powiedz powoli, Mary Joe, chroń mój dom. To nie przypadek, że słyszysz te słowa. To znak. To zaproszenie. To czas, by zaufać. Jeśli masz w sercu ciężar, połóż go dziś w ręce Maryi. Ona nie zostawiła żadnego z tych, którzy do niej się zwrócili. Ona płakała z tobą. Ona czekała na ciebie. A teraz przynosi odpowiedź. Nie spóźnioną. Nie niepełną. Ale pełną miłości i mocy. Panie Jezu, błogosław teraz każdego, kto ogląda ten film. Niech ogień Ducha Świętego spadnie na każdy pokój tego domu. Niech chorzy odzyskają siły. Niech zranieni doświadczą uzdrowienia. Niech zagubieni usłyszą Twój głos. Zostaw komentarz, Mary Joe, chroń moją rodzinę. Kliknij lubię to, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek. Udostępnij ten film pięciu osobom, nie wiesz, kto dzisiaj potrzebuje ratunku. Dołącz jako członek kanału, bądź częścią misji uzdrawiania przez wiarę. A teraz przyjmij błogosławieństwo. Niech Pan błogosławi Twój dom i strzeże go. Niech rozpromieni oblicze swoje nad Tobą i obdarzy Cię pokojem. Niech każde przekleństwo zostanie złamane. Niech każda rana zostanie uzdrowiona. Niech Maryja, Matka Światła, nigdy nie opuszcza Twoich progów. Amen.